To Rolnik Nieprofesjonalny. Dzisiaj kilka słów o nowym ubezpieczeniu, jakie pojawiło się na rynku. Jest to ubezpieczenie od ryzyka suszy. Ubezpieczenie wprowadziła Concordia. Jest to program pilotażowy. Pilotażowy to znaczy nie będzie dostępny dla wszystkich rolników, będzie na ograniczoną liczbę hektarów. Bodajże na 100 tysięcy hektarów ma być to ubezpieczenie udostępnione. Ja tutaj jestem w tej grupie, która łapie się, że tak powiem, na możliwość ubezpieczenia swoich upraw od suszy. Tutaj o tych ubezpieczeniach mówiło się bardzo dużo, bardzo długo tak naprawdę. I długo nie było też żadnej, że tak powiem, możliwości, żeby się tutaj ubezpieczyć. Jakieś tam kiedyś pojawiały się ubezpieczenia, ale stawki na nie były bardzo wysokie. Zobaczymy, co tutaj nam Natalia wyliczy, co nam powie, bo tutaj stawka też jest określona względem regionu, a niestety jeśli chodzi o ubezpieczenia, dajmy na to zimowe, tutaj no nasz region przoduje w wysokości stawek, więc boję się, że będzie podobnie w przypadku ubezpieczeń od suszy, ale jeśli chodzi o szczegóły, jeśli chodzi o to, co mi tam wyszło, to powiem Wam w dalszej części filmu, jak już wyjdę od ubezpieczycielki. Nie udało mi się dograć reszty tego filmu po wyjściu z ubezpieczalni, więc nagrywam w domu. Kto może się ubezpieczyć? Tutaj, tak jak mówiłem, to grono rolników jest w tym roku zawężone w związku z tym, że program jest dopiero wprowadzany i będzie testowany. Warunkiem podjęcia ubezpieczenia w tym roku jest fakt zrealizowania umowy ubezpieczenia upraw jesienią, tutaj minimum od jednego ryzyka. Ja miałem ubezpieczone część rzepaku i część zbóż. Ubezpieczać od suszy można tylko i wyłącznie zboża ozime. No tutaj no, trochę się to kłóci, bo tak naprawdę no, największe ryzyko mamy w uprawach jarych, ale pomijmy ten aspekt. I kolejnym warunkiem jest ubezpieczenie uprawy minimum 5 hektarów danej jednej. Jak dobrze zrozumiałem, zwartej, czyli po prostu na jednym polu, jedno pole musi mieć przynajmniej minimum 5 hektarów, więc tych, że tak powiem, obwarowań warunków trochę było, żeby tą grupę docelową wyznaczyć. W naszej gminie tutaj aż 3 rolników się załapało, ale o tym, czy się ubezpieczają, opowiem później. Najpierw powiem Wam, jak to działa. Słuchajcie, tutaj mam taką ściągawkę marketingową, więc sobie ją mogę spokojnie wykorzystać do tego filmu, żeby Wam tutaj poopowiadać troszkę. Ubezpieczenie suszy jest o tyle wyjątkowe, że tutaj pomiędzy rolnikiem a ubezpieczalnią występuje jeszcze jeden podmiot, jest to Instytut Upraw Nawożenia i Gleboznawstwa, w skrócie IUNG, ale o tym za chwilę. Susza występuje wtedy, Kiedy w dowolnym okresie sześciodekadowym między 21 a 30 września następuje spadek klimatycznego bilansu wodnego. Tutaj każda uprawa, każdy typ gleby ma swój bilans klimatyczny. Dla upraw no tutaj jest określone mniej więcej, ile tej wody powinno spaść, żeby oczekiwać jakichś tam plonów. Niestety, ale jeśli chodzi o obliczanie tego klimatycznego bilansu wodnego, jeszcze długa droga przed nami, bo tych stacji, tych punktów pomiarowych jest mało i niestety, ale jest to dość niedokładne. Sami zresztą wiecie, jak to było w ubiegłym roku, gdzie w jednej gminie susza była określona, w drugiej gminie suszy nie było, bądź w jednej gminie określano ubytki plonów kukurydzy, a w drugiej nie określano. W jednej określano, dajmy na to, rzepak, a w drugiej nie. A były obok siebie i tam różnic na polach nie było, więc no było to dość niedokładne jeszcze, ale no miejmy nadzieję, że to się w przyszłości poprawi. Tutaj, tak jak wspomniałem, raport ten wydaje właśnie IUNG, więc tutaj jesteśmy zależni od tego, czy na terenie naszej gminy jakiś alert, raport się pojawi, czy się nie pojawi. Jeśli się nie pojawi, tutaj nie możemy występować o odszkodowanie z ubezpieczalni. Tutaj mamy wyjaśnione pojęcia, co to jest pole, co to jest plon, plon oczekiwany, plon rzeczywisty. Oczekiwany, no czyli ten, który zawarliśmy w umowie ubezpieczenia w polisie, rzeczywisty, no ten, który będziemy na polu mieli po lustracji pola. Szkoda, tak jak mówiłem, musi być zgłoszona po spadku klimatycznego bilansu wodnego, muszą być symptomy szkód na polu, czyli nawet jeśli damy na to na terenie naszej gminy susza będzie w pszenicy, przykładowo w pszenicy ogłoszona, a no my będziemy mieli pole jakieś tam podmoknięte, mokre, wilgotne i tej suszy nie będzie, no tutaj też nie dostaniemy wszystko, że tak powiem, na lustracji wyjdzie. Tutaj będzie wykorzystana w ocenianiu szkody teledetekcja, czyli obserwacja pola przez zdjęcie satelitarne. A o odszkodowaniu powiem za chwilę na drugiej stronie, tutaj jest przykład. Ale jak to wszystko wygląda w praktyce, no tak jak tutaj mówiłem, jeżeli jesteście w tej grupie bądź możecie być, a nie dostaliście na przykład informacji, to myślę, że warto się zgłosić do ubezpieczalni i się dowiedzieć, czy możecie ubezpieczyć od suszy, czy nie. Zawieramy polisę, następnie Concordia przekazuje nasze dane do ciągłego monitoringu.
IUNG prowadzi monitoring suszy od 21 marca. Następnie mamy raporty. Tutaj bodajże właśnie chyba 30 maja jest pierwsza, ale te raporty się później pojawiają. Z tego co dobrze pamiętam, to do końca września, ale ręki sobie nie dam uciąć w tym momencie. Zgłoszenie szkody, jeżeli, tak jak już wspomniałem prędzej, ta susza według IUNG-u pojawi się w naszej gminie. Następnie lustracja polowa. Tak jak wspomniałem, teledetekcja, ale myślę, że lustracje takie, że tak powiem, naoczne, polowe też będą, bo tutaj z tą teledetekcją no, niektórzy nie mają zbyt dobrych doświadczeń. Powiem tak, my tutaj też z tą teledetekcją nie wyszliśmy zbyt dobrze w ubiegłym roku, o czym Wam już też tam opowiadałem w jednym filmie. Określenie plonu rzeczywistego i porównanie go z plonem oczekiwanym. No tutaj to, co jest na polisie, WS, to, co jest na polu i wyliczanie ubytków w plonie. I teraz tak, 25% przyjmujemy na siebie, czyli wszystko to, co jest za 25%, czyli dajmy na to, ubezpieczyliśmy uprawę na 8 ton, straciliśmy 2, będzie, że tak powiem, należało po naszej stronie, czyli za ten ubytek nie dostaniemy nic. I tutaj mamy przykład na zbożu ozimym, jak to jest wyliczane. Jakieś zboże ozime zostało ubezpieczone na sumę 7000. Następnie plon oczekiwany to były 5 ton, plon rzeczywisty wynosił, tutaj mamy trzy różne warianty, trzy różne przykłady. Tak jak wspomniałem, w przypadku ubytku 25% nie dostaniemy ani złotówki. W przypadku 30% mamy wysokość odszkodowania na poziomie 5% sumy ubezpieczenia, czyli z tych 7000 dostaniemy do hektara 350 zł. Czyli tak naprawdę wychodzi to podobnie jak w przypadku tych pomocy suszowych, klęskowych. Tutaj ta pomoc zaczyna się od strat na poziomie 30%. Kolejny przykład, tutaj mamy straty na poziomie 50%, czyli 50 minus 25, 25% sumy polisy i odszkodowanie wynosi na tym polu, na tym hektarze 1750 zł, czyli tak naprawdę no tutaj, żeby otrzymać jakiekolwiek odszkodowanie, no straty muszą być powyżej 25% w danej uprawie. Więc no takie trzy najważniejsze rzeczy, zaczynając od początku. Raport IUNG. Bez raportu z IUNG-u tutaj nie ma, że tak powiem, co zgłaszać szkody, bo nie zostanie ona przyjęta. Musi być ta susza przynajmniej przez 6 dekad, żeby móc się o to ubezpieczenie ubiegać. Następnie lustracja polowa przy pomocy teledetekcji.
I prawdopodobnie też wizyt polowych, ale to już się wszystko, że tak powiem, w praniu okaże. No i trzecia rzecz, czyli te 25% takiego udziału własnego w stracie, czyli wszystko, co powyżej 25% będzie wypłacane, a co do 25%, no to niestety przyjmujemy na własne ryzyko. I teraz kilka słów o kosztach. I tutaj jeśli chodzi o stawki, nie zdziwiłem się, jesteśmy znowu najdrożsi w Polsce. Ale tutaj jeśli chodzi o stawkę, tak naprawdę nie ma co się sugerować mną czy sąsiadem, dajmy na to, bo tutaj jeśli chodzi o stawkę, no jest kilka czynników, które wpływają na jej wysokość, rejon, uprawa, gleba, wysokość plonu, stawkę, jaką, że tak powiem, powiemy, że ten plon będzie warty, czyli dajmy na to pszenica, jeden może powiedzieć, że będzie warta 700 zł, drugi powie, że 800 i tutaj te różnice wynikają z tego. Na przykładzie znajomy miał ofertę ubezpieczenia pszenicy od suszy, 7 ton bodajże podał ubezpieczenie na 6,5 tysiąca i stawka go tam wyszła 50 zł od hektara. W naszym przypadku, bo na jesieni ubezpieczałem żyto od gradu, nie ubezpieczałem na przezimowanie, bo to nie warto, ale ubezpieczałem żyto od gradu i dlatego to żyto, że tak powiem, się złapało w tą możliwość ubezpieczenia od suszy i stawka na hektar wyniosła, uwaga, 100 zł. Ale mówię, tutaj jest ogromna przebitka między rejonami, tak jak już wspomniałem na przykładzie rzepaku w ubiegłym roku. U nas pakiet rzepaku kosztował 400 zł od hektara, a u Grzegorza Bardowskiego na przykład kosztował niecałe 100 zł od hektara. Więc tutaj mówię rejon, rejon, jeszcze raz rejon, więc tutaj tą stówką do hektara, jeśli chodzi o zboża, bym się nie sugerował w waszym rejonie, po prostu trzeba iść pogadać, ile by to u was wyszło, bo mówię, no to jest kolejny przykład tego, że po prostu u nas no, tych <laughs> zjawisk i tych wypłat odszkodowań jest bardzo dużo, dlatego te stawki są takie, a nie inne. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny, cześć!